Dzień dobry. Pewnie e, nie macie wątpliwości, kim ja jestem, ale często pojawiają się takie pytania. Co to za pan taki ubrany na czerwono, z brodą? Może święty Mikołaj? Albo krasnoludek? Otóż, jak pewnie wiecie, jestem ratownikiem. Ratownikiem medycznym. Oczywiście e, jest wiele rodzajów ratowników, ponieważ z takich e, najbardziej znanych to są ratownicy strażacy, właśnie ratownicy medyczni. Często też ratownik nam się e, kojarzy z e, kimś takim, co chodzi po górach i szuka zaginionych ludzi. Ratownik górski, ratownik wodny, ten co nad wodą e, pilnuje, żeby się nie stało nic złego i ratuje, jeżeli jest taka potrzeba. E, jest jeszcze parę rodzajów ratowników i e, ci wszyscy ratownicy mają specjalny sprzęt. Mają specjalny sprzęt, który używają podczas właśnie ratowania. Ratownik medyczny jeździ ambulansem, karetką pogotowia. Jak jest wezwanie i jest ktoś w potrzebie, to przyjeżdża karetka i karetka e, jedzie e, również na sygnale, żeby mieć pierwszeństwo. Ratownicy oprócz takiego sprzętu dużego, ciężkiego jak samochód, mają też sprzęt, który noszą w takich plecakach. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co używa ratownik, jeżeli chodzi o ubiór, ponieważ ratownik musi być w specjalny sposób ubrany. Jak widzicie, ja jestem ubrany na czerwono, ale nie jest to jedyny kolor ratowniczy. Tych kolorów ratowniczych jest parę. E, możemy mieć e, kolory u ratowników właśnie czerwony, e, odblaskowy czerwony, taki wpadający w pomarańcz, granatowy, czyli ciemny niebieski. Czasami pojawiają się też czarne elementy, tak jak tutaj u mnie na spodniach mam czarne łaty. E, również w szpitalu pracują ratownicy i w szpitalach ratownicy również używają kolor biały. Czasami tak jak lekarze lub e, personel pielęgniarski. Tu mam specjalną torbę. Ot- otworzymy ją i wyciągnę pierwszą rzecz, którą chciałbym Wam pokazać. Bo oprócz spodni i koszul- koszulki ratownicy jeszcze używają czegoś takiego. Co to jest? Tak, to jest kamizelka. Co takiego specjalnego ma ta kamizelka? Otóż ma na pewno ona, ma ona na pewno dużo kieszeni. Po co te kieszenie? No, po to, aby do tych kieszeni włożyć różny sprzęt ratowniczy i różne e, rzeczy, które ratownikowi się mogą przydać. Lekarstwa, Rękawiczki, plastry, bandaże, jak różne sprzęty można wsadzić do tej kamizelki. Dzięki tej kamizelce ratownik jest bezpieczny. Ale to nie dlatego, że ta kamizelka chroni przed ciosami albo jest kuloodporna, tylko ta kamizelka ma odblaski. A odblaski co robią, jak jest ciemno? No, nie świecą, odblaski nie świecą, ale odbijają światło. Dzięki temu ratownik jest widoczny. Oprócz kamizelki mam jeszcze kask. A kask jest po co? Po to, żeby chronił moją głowę. Kask jest po to, żeby głowa była bezpieczna. Wy na pewno w domach macie też kaski i używacie ich do czego? Do jeżdżenia na rowerze? Do jeżdżenia na hulajnodze, na rolkach, na deskorolce. Generalnie trzeba używać kasku. Jak myślicie? Ja potrafię jeździć na rowerze? No, no jestem, jestem starszy od was, także e, pewnie potrafię jeździć na rowerze, ale to nie zwalnia mnie z tego, żeby nie zakładać kasku. Zawsze trzeba mieć założony kask po to, by moja głowa była bezpieczna, abym e, zawsze czuł się bezpiecznie, bo to, że ja potrafię jeździć, to nie znaczy, że ktoś we mnie nie wjedzie. A co jest na tym kasku? Na tym kasku jeszcze jest latarka. I latarka świeci, ma różne światła po to, aby ratownik widział w ciemności i mógł pomóc nawet w takich sytuacjach, kiedy jest ciemno i nic nie widać. Czyli kask po to, żeby głowa była bezpieczna, kamizelka, żeby włożyć sobie coś, co, mo- co się może przydać w trakcie akcji i po to, żeby być widocznym. Ale oprócz tego ratownik jeszcze ma gołe ręce. Co na te ręce? No, myślę, że każdy z Was wie, że ratownik powinien używać rękawiczek. A po co te rękawiczki? Po to, żeby chronić siebie przed bakteriami, wirusami, grzybami, różnymi brudami i zarazkami, które czyhają na ratownika. Czasami też ratownicy używają czegoś takiego. Zobaczcie.
Okulary ochronne. Po to, żeby oczy ratownika były bezpieczne i żeby ratownik nie zachorował, jak mu pryśnie troszkę krwi w stronę twarzy i żeby e, wszystko to, co robi, było w sposób bezpieczny i higieniczny. A więc ratownik to taka osoba, która pomaga, która przyjeżdża na miejsce zdarzenia, kiedy jest na przykład wypadek. I ratownik też musi być bezpieczny, ponieważ nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Do zobaczenia!